Witajcie w tym kolejnym trójkolorowym vlogu. No dzisiaj niestety te nastroje najlepsze nie są. Pięknie było tydzień temu, dzisiaj jest smutno, jest przykro, ale czas na rewanż już w piątek, bo teraz terminarz jest na tyle miły, że nie musimy czekać całego weekendu na mecz, tylko rozpoczynamy weekend ekstraklasowy meczem Gieksy. Także do tego dzisiaj zapraszam. No i tak jak patrzyłem dzisiaj rano przed nagraniem vloga, dziewczyny wygrały mecz w dosyć skomplikowanej wersji eliminacji Pucharu Europy. W każdym razie rozgrywek międzynarodowych, za co na pewno należy się ogromny szacunek i respekt. Miejmy nadzieję, że będą tam nasze kobiety na tyle dobrze reprezentować GieKSę, że zajdą jak najwyżej. A jaki wynik będzie całych ich zmagań, no to się dowiemy pewnie za jakiś czas. Kwestia meczu piłkarzy z Górnikiem Zabrze. Może za chwilę zacznijmy od tego, jak to wyglądało na trybunach, bo myślę, że każdy, kto był, to raczej nie narzeka na to, co przeżył tam na samym meczu podczas trwania kopania piłki, <laughs> bo myślę, że atmosfera była na tyle dobra, było bardzo głośno z obu stron, świetnie prezentowali się kibice i Górnika, i Gieksy, więc też patrząc po komentarzach ludzi z całej Polski, i nie tylko z Polski, bo też z zagranicy, atmosfera tego śląskiego klasyku była fantastyczna. I myślę, że to jest najważniejsze clue tego spotkania. Niestety ponownie nie dowieźliśmy. Nie dowieźliśmy i nie wiem, czy to jest kwestia głowy, czy może po prostu Górnik miał lepszy pomysł na to spotkanie. Po prostu znalazł na tyle nasze strony, na tyle nasze słabsze strony, na tyle dobrze je rozpoznał i wykorzystał, że no znowu wygrywa z nami u siebie 3-0. No boli, no na pewno boli, bo gdzieś po tych meczach z Arką i z Legią liczyliśmy, że będzie trochę inaczej, ale na tym meczu, no w pierwszej połowie jeszcze takiej tragedii nie było. Coś tam próbowaliśmy grać, raz wychodziło lepiej, raz wychodziło gorzej. Na pewno rzuciło się w oczy to, że po pierwszym nieudanym zagraniu Łukasiaka w środku pola przy rozegraniu, kiedy prawie był karny dla Górnika, już przestaliśmy rozgrywać od bramki. Zaczęliśmy już grać długie piłki, czego chyba w tym sezonie jeszcze na takim wczesnym etapie meczu nie widzieliśmy. Wydaje mi się, że my przechodzimy na te rozgrywanie długą piłką albo na koniec pierwszej połowy, albo gdzieś w okolicach 65., 70. minuty. Że do tego momentu staramy się grać od bramki i cały czas to robiliśmy. No tutaj gdzieś w okolicach chyba 19 minuty czy coś takiego, no już przynajmniej tak mi się to rzuciło w oczy. Mogę mieć też złudne percepcje, przykro mi, ale drugi raz tego meczu nie oglądałem, więc tutaj nie mogę tego potwierdzić, bo to jest taka typowa pamiątka z meczu. Więc tutaj wydaje mi się, że sami sobie trochę zabieramy pewność siebie po jednym nieudanym zagraniu. No tak to nie powinno wyglądać. Uważam, że zawodnicy Gieksy na tyle dobrze przez większość tych meczów, w których grali, rozgrywają tą piłkę do bramki, na tyle mało błędów tam popełniają, że jeżeli jeden błąd się zdarzy, to nie powinno to rujnować całego tego wszystkiego wypracowanego w wcześniejszym etapie, na treningach czy na meczach, bo no każdemu się może zdarzyć błąd i też no niestety doświadczył tego Marten Kusk już w dalszej części meczu, kiedy jeszcze próbowaliśmy przy 2-0 walczyć, no to już przy 3-0 i przy tym samobóju tej walki, no umówmy się szczerze, nie było do 89 minuty, bo wtedy nagle mieliśmy istną kanonadę, która bardzo mocno poprawiła statystyki Gieksy z tego meczu, ale do tego momentu wydaje się, że już przy 3-0 no nie mieliśmy tam za dużo do powiedzenia. No bramka kuriozalna i pewnie będzie wielokrotnie powtarzana, ewidentne niezrozumienie, ale trochę mnie to dziwi, bo przecież Kusk był tak ustawiony, że on musiał widzieć, gdzie się Kudła przesunęła, mimo to podał i to dość mocno w światło bramki. To nawet mnie w występach B-klasowych uczyło się, że zawsze jak jesteś na bramce i masz dostać piłkę do obrońców, to zawsze szukaj jej poza światłem bramki, a obrońca nie ma prawa podawać ci w światło bramki. I my też tak z reguły, patrząc na grę Gieksy, gramy, bo najczęściej te podania do Kudły są wzdłuż bramki w ogóle, więc nawet tam w ogóle nie ma mowy o tym, żeby podawać światło bramki. Oczywiście czasem na pewno popatrzymy, że takie podanie będzie, ale to jest bardzo, bardzo rzadki obrazek. Przynajmniej mi się tak rzadko to rzuca w oczy. W każdym razie no tutaj było tak, a nie inaczej, no Kudła nie był w stanie zdążyć z tego miejsca, w którym był, nawet na wślizgu. Wielka szkoda. Nie ma co też rzucać się na Kuska nagle, że to przez ciebie przegraliśmy czy coś takiego, bo wynik był 2-0 i nic nie przewidywało, że my wyrównamy w tym meczu, czyli zdobędziemy 2 punkty, no bo no szło nam to po prostu ciężko i topornie. Górnik był świetnie dysponowany, Górnik wiedział, jak nas kontrować, Górnik wiedział, jak nam zabierać tą pewność siebie i Górnik to bardzo skrupulatnie robił. Ciężko nam szło na wahadłach. W pierwszej fazie meczu fajną piłkę dał Bartek Nowak do Błąda, ale ten przyjął sobie nie w stronę bramki, tylko gdzieś do boku i stracił cały impet tej akcji niestety, bo już go od razu wszyscy tam złapali. Ale było to naprawdę bardzo fajne zagranie i mogło być coś z tego groźnego.
Ale tak możemy sobie też dużo gdybać o tych, czy mogło, czy było, czy nie było, albo może tak by zagrali, a może inaczej. Niestety Górnik był po prostu dla nas tego dnia zbyt dobry i widać było, że my mieliśmy ogromne problemy w obronie z tymi ich wahadłami i ich wahadła tak naprawdę wydaje mi się, że jakbyśmy mieli w naszym meczu, każdym od początku sezonu te ich wahadła tak grające, to byśmy byli w stanie zrobić więcej niż teraz. Tutaj nie chcę krytykować Galana czy Wasielewskiego, bo przynajmniej ten drugi to w ogóle się fantastycznie prezentuje. Nie tylko chodzi o ofensywę, ale i o defensywę i o te powroty heroiczne. No ale te wahadła Górnika w ofensywie no, były po prostu bardziej przekonujące, grając mocno i ofensywnie i mając naprawdę dużo tych dobrych zagrań. Także Górnik, no trochę, nie chcę mówić, że pokazał nam miejsce w szeregu, ale trochę uświadomił nas, że w tym sezonie no, będziemy się bić o to utrzymanie i musimy się bić o to utrzymanie do końca. I tak będzie teraz właśnie w piątek. Mecz z Radomiakiem, drużyną, która na pewno w naszym zasięgu, wydaje mi się, że każda drużyna jest w naszym zasięgu w jakiś tam sposób, bo to jest ekstraklasa i tutaj też wielokrotnie widzieliśmy, że każdy może wygrać z każdym. My też w zeszłym sezonie notowaliśmy niespodzianki, wygrywając z faworytami i na pewno będzie też tak w tym sezonie. Na pewno nie warto zwieszać głów. Miejmy nadzieję, że na Radomiak będą już jakieś takie zmiany widoczne, bo powiem szczerze, że no jeden mecz Łukasiaka dobry z Arką Gdynia to jest za mało. Chyba powinniśmy tutaj spróbować Jesse Boscha, który jest zawodnikiem na pewno zdecydowanie bardziej dającym nam nadzieję, że coś dobrego z tego wszystkiego będzie. Więc trzymajmy kciuki, zjawimy się oczywiście, pojawmy się na tej Bukowej w piątek, mecz o idealnej porze, przy sztucznych światłach, na pewno będzie świetna gra świateł na wejście, po bramkach, także zjawiajcie się na Bukowej, wspierajcie zawodników, oni i tak, i tak walczą do ostatniego kropli potu i krwi, żeby coś z tego meczu wyciągnąć. Klemens też, czy grał dobrze, czy grał niedobrze, nieważne, do końca z Górnikiem grał, mimo że miał problemy ze zdrowiem, bo to było też widać w okolicach tam 70 którejś minuty. Także widać, że drużynie zależy, widać, że drużyna się stara, nie zawsze będzie wychodzić, mamy bardzo trudny początek, ale bądźmy razem z nimi, oni nam dali dużo radości. Nie szukajmy na siłę minusów, bo wszyscy pewne rzeczy widzą i rozumieją. To, że my powiemy Kuskowi 350 razy, ej, ale podać do własnej bramki, no ale to no on chyba to wie, no chyba to widział i chyba to przeżył, więc nie ma co chłopa dołować, tylko trzeba się wziąć i po prostu miejmy nadzieję, że ten mecz kolejny będzie lepszy. No i to tyle z takim przesłaniem do Was chciałem na koniec tego vloga. Do zobaczenia w piątek, oby było głośno i ciekawie z Radomiakiem.